Cześć, witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na początku tego odcinka pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, zostawcie jakiegoś lajka, a także komentarz. No i oczywiście zapraszam was do nas na Discorda. Link do Discorda macie w opisie. Moi drodzy, była w środę mogliśmy zdobyć ten oto jetpack, który mam teraz na sobie. Wydaje mi się on bardzo fajny, ma swoją animację, tak jak widzicie. Fajerwerki wybuchają, smoki latają. No totalnie chińska zabawka. <laughs> Chińska zabawka. Nie no, bardzo fajny plecak, bardzo fajny jetpack. Moi drodzy, też bardzo dobry numerek udało mi się zdobyć, bo jetpacka zdobyłem numer 2. Taratatata. Tak, udało mi się zdobyć numerek 2. Także powiem wam, jestem bardzo zadowolony, chociaż wydaje mi się, że miałem duże szanse, duże, bardzo duże szanse na numer 1, no ale nie ma tutaj się co, nie ma co płakać, tak? Jest dobrze. Jest dobrze, plecak bardzo fajny. Mam teraz będę miał tam chyba trzy chyba numery z numerem 2 z tego sezonu, także bardzo dobrze, wszystkie je zachowuję. Moi drodzy, następne info jakie <laughs> mamy, to <laughs> dostaliśmy informację, jaki będzie następny Gem Rush. No i powiem wam szczerze, miałem przygotowany odcinek wcześniej z teoriami moimi odnośnie Gem Rushu, czyli najprawdopodobniej jakie blankosy będą, jak ja to widzę wszystko i tak dalej, i tak dalej. No i moi drodzy, no może dobrze, że nie wrzuciłem tego odcinka, bo okazuje się, że my tak naprawdę nic nie wiemy, bo devsi mogą zrobić co tylko zechcą. Słuchajcie, czekajcie, wyjdę sobie tutaj do Junction, bo tak, jak wszyscy wiecie, Gem Rush jest na Dino Bossie. Tak, na Dino Bossie. Niektórzy się mnie pytają, co to w ogóle ten Dino Boss. No słuchajcie, ja wam kiedyś na odcinku opowiadałem, ten Dino Boss, go można było zdobyć, kupić go z Thunderpackiem, czyli jak gra jeszcze powstawała, przed tym jak był jakikolwiek tam gameplay, my mogliśmy kupić tego bossa Dino, mogliśmy kupić, dostawaliśmy za to jeszcze 1500 Blankos Bucksów, dostawaliśmy jakieś akcesoria do niego i dostawaliśmy też tam coś do budowania mapek. Ja nawet tego nigdy nie używałem, więc ja nie wiem, co to są za elementy do tych map, moi drodzy. No i teraz tak, wychodziło, że za same Blankos Bucksy tak naprawdę ten Thunderpack się zwracał, bo było to 150, to 1500 Blankos Bucks, czyli około to 150 dolarów, tak? A za cały Thunderpack płaciliśmy 150 dolarów, więc można powiedzieć, że ten Dino był po prostu za darmo, że i tak na tym Thunderpacku dużo zarobiliśmy. No ale co się okazuje? Okazuje się, że Dino Boss jako najwięcej chyba zyskał na tym, że powstał w grze ten transfer na Ethereum, bo dużo, dużo procentowo ten Blankos zyskał. No i do tego teraz jest na nim Gem Rush. No ja jestem bardzo zawiedziony, aczkolwiek wydaje mi się, mam jeszcze pewną teorię na to. Zacznijmy od tej teorii właśnie o bossie Dino. Jest duże prawdopodobieństwo, że może wystarczyć jeden lub dwa te Dino bossy. No bo jak wejdziemy na ich Twittera, słuchajcie, tu jest ich Twitter. No i patrzcie. Mamy tak. Clown, piesek, małpka, worek pieniążków, Dino, Gem Rush. No i tak trochę się zastanawiam, bo tak jak oni tu napisali, format tego Gem Rushu się zmieni. Czyli może to nie chodzi, że potrzebne są 4 Dino Bossy. Oni nic na ten temat nie powiedzieli. Oni wszystko powiedzieli, że wyjaśnią wszystko 11 marca. 11 marca u nich na streamie wszystko wyjaśnią, jak będzie się odbywał ten Gem Rush w nowym gameplayu, tak? Więc ja bym na razie jeszcze tak, bo niektórzy już tam, o, sprzedajemy wszystko, jak tak mogli, to wszystko dla zarobasów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście po angielsku, bo to bardziej chodziło o tamtych ludzi tam zagranicznych. Oni najbardziej tutaj mieli jakieś wąty. Ale słuchajcie, ja bym tu jeszcze się wstrzymałbym się z takimi opiniami, bo może się okazać, że będzie potrzebny jeden Dino Boss i na przykład on będzie zjadał powiedzmy 3 małpki i zmieni się tam w jakiegoś Gemrusha, tak, że będzie wtedy połączony. Może być tak, że on zje na przykład dwa te pieski, czyli Pug Life'y z tego co pamiętam, albo 3 klauny i wtedy robi się ten Gem Rush. No, jako dinozaur to może ich zjadać, tak? Kostka jest. To jest taka moja teoria. Może być tak, że się okaże, że tego Blankosa w jakiś inny sposób będziemy gemrushować. Nie wiem, będzie jakiś nowy gameplay, który będziemy zbierać pieniążki, bo on jest taki Blankos, który lubi pieniążki też. Może tak być. No, ja bym tego jeszcze tutaj, bym poczekał spokojnie. Na razie nawet też jak macie takie FOMO, że chcielibyście kupić, nie chcielibyście, poczekać do tego 11. Wydaje mi się, że cena niewiele powinna się zmienić, bo ci, co mieli kupić, to już kupili na początku. Cena tam wzrosła, bo na początku, jak oni dali info, to cena tego bossa była jakieś 270 dolarów, z tego co pamiętam. No teraz już jest tam pod 400, 300, 360, chyba 350, może nawet trochę spada. Także mi się wydaje, że szansa w razie czego dla kogoś tam zawsze jakaś będzie.
Na razie się wstrzymajmy, to poczekajmy. Ale słuchajcie, bardzo dało nam to nowy pogląd, nową wiedzę na następne gemrasze. Otóż no nie ma co się skupiać teraz na tych najtańszych blankosach tak naprawdę, tylko po prostu trzeba zbierać wszystkie blankosy. Jak się dowiemy, na jakiej zasadzie będzie wyglądał ten gem rush, to będziemy wiedzieć właśnie, że może będzie tak, że będzie jeden i będziemy usuwać inne blankosy. Czyli tak samo jak mówiłem, mogą być te dasze, których ja nazbierałem na wszystkich kontach, chyba mam ich 16, 18, 20, już nawet nie wiem ile. Na każdym koncie mam po 4 do 6 tych dashów, tak? Klaunów też mam. Tutaj ile mam klaunów? Tu mam chyba ze 3. Na innych kontach mam po 4-5 klaunów, to samo. Machów też zbierałem. No i teraz uważam, że moja teoria, pamiętajcie, że ta teoria, którą wam teraz powiem, była tylko moją teorią od początku. Teraz widzę, że tam już krąży na Discordzie Blankosów. I to jest teoria, że od początku jak widziałem, bo to pierwszy był, te boksy pierwsze jak się pojawiły, było, że 1 na 3 z serii. Nie było nigdy takiego Blankosa, żeby oni oznaczyli, że to jest pierwszy z serii, drugi z serii, trzeci z serii. Dlatego ja stwierdziłem, że ja będę je kupował. A dlaczego będę je kupował? Bo tak jak kiedyś mówiłem, mamy tutaj, wpiszemy sobie Michael Lau, Michael L. Jordan, tak? I teraz mamy tak, ten gość, który tworzył te Box B, tworzył także figurki Michaela Jordana i innych tam koszykarzy. I teraz, moi drodzy, jeśli na przykład się okaże w przyszłości, że z tamtych trzech będziemy je łączyć i będziemy na przykład dostawać tego Blankosa, albo ci, co posiadają serii 1 do 3, bo tak jak widzicie, oni mogą robić co zechcą. To jest ich gra i mogą zrobić co tylko zechcą, mogą sobie wymyślić co tylko zechcą, tak jak ja to mówiłem. Trzeba mieć otwarty umysł. To są w większości tutaj ci ludzie, co pracują nad tą grą, to są kolekcjonerzy, to są wizjonerzy, to jest coś, co oni by chcieli za swoich czasów widzieć. Coś takiego. Czyli za to, że kolekcjonujesz powiedzmy 3 serii, dostaniesz możliwość kupna, tylko ty, tylko ten, kto posiada te 3, będzie miał możliwość kupna na przykład tego Blankosa Michaela Jordana. No teorii może być multum, można sobie wymyślić, ale dlatego ja je po prostu trzymam, bo wydaje mi się, że jest duże prawdopodobieństwo, że takie coś się wydarzy, moi drodzy. Moi drodzy, jeszcze jedną teorię mam odnośnie Manila Killa, ale tu chyba nie mam, mam tę Manila Killa.
Manila Killa, jak zobaczycie artystów Quicks, możecie sobie sprawdzić Quicksów też. Ja chyba o tym na żadnym odcinku jeszcze nie mówiłem. Quicks TQ63 i wpisać sobie, o nawet nie trzeba wpisać, bo pierwsze co wychodzi TQ63 z Adidasa, tak? Wiecie, jaki to by wniosło hype do gry, że jest współpraca z Adidasem? Naprawdę rzesza nowych graczy. Ale wierzcie mi, oni nie wypuszczą tego teraz. Oni wypuszczą to później. Oni to wypuszczą wtedy, kiedy będą chcieli, żeby ci gracze naprawdę w dużych ilościach przyszli, tak? Kiedy ta gra będzie dopracowana, kiedy wszystko będzie na tip-top, kiedy oni powiedzą, dobra, to jest ten moment, kiedy my chcemy graczy mieć dużo w grze. No i wtedy wypuszczą jednych właśnie z tych info lub tego Box B. To może być za miesiąc, to może być za pół roku, to może być za 2 lata, więc no to jest akurat wszystko to, co teraz mówię, to jest long term. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą Manilę Killę, to tutaj mogą być przeróżne, bo może być tak, że będzie potrzebna Manila Killa, może być tak, że będą dwa TQ potrzebne do tego. Możliwe, że będzie do tego też potrzebny mach, który jest na przykład czerwony i niebieski. On był w tym party pasie Manila Killa jako pierwszy. I teraz jak sobie też wpiszecie Quicks TQ63 i chyba Red, z tego co pamiętam, no to też jest taki z czerwoną bluzą tutaj dostępny, tak? Więc no też jest prawdopodobieństwo, że coś takiego może być. No ale co? No wiemy <laughs> teraz, że no te blankosy po prostu trzeba holdować. Wiadomo, że jak ktoś potrzebuje coś sprzedać, no bo są zawsze okazje. Pamiętajcie o tym, że jak sobie mamy jakiś dobry numerek i okazuje się tak jak teraz na przykład pojawia się ten Boss Dino, mamy w swojej kolekcji coś, co możemy sprzedać i wymienić na tego Bossa Dino, który może się okazać lepszym do holdowania rzeczą, a nie stać nas po prostu na to, żeby wywalać tam tyle pieniędzy, no to warto się nad tym zastanowić, czy czegoś takiego nie zrobić. No moi drodzy, ja postaram się, żebym miał te Dinobossy. Na razie mam dwa. Jednego miałem z Founder Packa, drugiego po prostu kupiłem i czekam na to, co się dalej wydarzy. Jeśli okaże się, że będą potrzebne jeszcze dwa, prawdopodobnie je kupię, żeby po prostu tego nowego Gem Rusha nagrać dla Was na film. Moi drodzy, to jest tyle na dzisiaj. Trochę teorii, trochę sobie powiedzieliśmy. No i co, moi drodzy? Widzimy się niebawem.